Mikołaj, no to na sam początek, jak to się wszystko zaczęło u Ciebie z tą siatkówką, z tą przygodą na razie, a z czasem miejmy nadzieję, że wielką karierą?
To cała przygoda tak naprawdę zaczęła się od tego, że siatkówka u mnie w rodzinie jest od dawna. E, rodzice grali, siostra grała i tak naprawdę to właśnie od niej się zaczęło, bo wprowadziła mnie w to dosyć mocno. Później chodziłem, oglądałem jej treningi i tak to się wszystko zaczęło.
Czyli de facto chyba nie miałeś wyboru, musiałeś zostać siatkarzem.
E, <laughs> e, I tak i nie. No, na początku było tak, że ja zawsze chciałem być piłkarzem. Jak był jakiś mecz w telewizji piłki nożnej a i, i równocześnie leciał mecz siatkówki, no to ja było, że, e, że chcę piłkę, cała reszta, że siatkówkę, no i były te spory. No ale później z czasem mi się to dosyć mocno zmieniło i e, no i przeszedłem na siatkówkę. Zacząłem właśnie od oglądania treningów siostry, a z czasem po prostu poszedłem w kierunku no już trenowania, tam zaczynałem. Swoje początki stawiałem od odbijania o ścianę przez cały trening.
To jak długo to już trwa? To, to jakby obstawiam, że jak sobie dobrze dodam, masz lat dwadzieścia, to co już trenujesz z piętnaście lat, jesteś w treningu siatkarskim?
Nie, piętnaście może nie, ale no te początki to tak już dziesięć, dziesięć, dziewięć lat temu to się zaczęło wszystko.
Niektórzy zawodowi już siatkarze nie mają tyle na liczniku, co ty masz w wieku dwudziestu lat. Ale to chyba, tak z perspektywy czasu, to chyba fajnie, że tak szybko zacząłeś, tak delikatnie z siostrą, gdzieś tam rodzice. Zawsze ktoś ci podpowiedział, coś pomógł, że to wejście w tą dyscyplinę chyba było dzięki temu łatwiejsze.
Tak, jasne, to, że mam wsparcie cały czas tak naprawdę ze strony rodziców, rodziny, e, zna-, znajomych, to bardzo pomaga i tak bardziej kieruje mnie w tym, w tą, w tą stronę, żeby iść w to i rozwijać się jak najbardziej.
Od razu grałeś na rozegraniu, czy na początku gdzieś bawiłeś się w przyjmującego, jakiegoś atakującego? Wiadomo, że zawsze dużo bardziej rajcowało wbicie kołka w czwarty metr, aniżeli rozgrywanie i odbijanie tylko palcami i dołem.
To znaczy, e, początki były, na początku było tak, że każdy był neutralny. Nie było tak, że był przyjmujący, atakujący, rozgrywający. Każdy rozwijał się W każ- na każdej pozycji szedł w, po prostu miał, zadaniem było się rozwijać, a nie ukształtowywać już konkretnie w dan- na danej pozycji w wieku dwunastu trzynastu lat. To moim zdaniem trochę wcześnie i wydaje mi się, że słusznie. Ale po prostu e, pamiętam <clears throat> ten jeden trening, na którym trener e, mój, który mnie prowadził wtedy, e, w, dał nam jako za-, zadanie ćwiczenie, żeby trafiać piłką do kosza, do koszykówki palcami. No i mega ćwiczę, to ćwiczenie mi się spodobało i od tamtej chwili, no jak było pytanie, kto chętny na rozegranie, to byłem jako pierwszy i jestem, tak.
Jestem. <laughs> A jak wyglądała twoja droga właśnie szkoleniowa do momentu, w którym jesteśmy teraz? Gdzie trenowałeś, jak długo trenowałeś i, i jak do, doszłeś do miejsca, w którym jesteś obecnie?
To znaczy tak, ja jestem z Rzeszowa i tam stawia, zacząłem stawiać swoje pierwsze kroki w, w A K S-ie. E, Prowadziło mnie wielu trenerów i mógłbym ich wymieniać wszystkich po kolei, bo z, przy, z każdego po kolei z nich wspominam bardzo dobrze i każdy z nich nauczył mnie wiele, nie tylko w siatkówce. I no, jak już zaczęły wchodzić, jak ten poziom rozgrywek zaczął być, miał, mieć coraz większe znaczenie, te e, turnieje były już coraz bardziej poważne, tak w cudzysłowie. E, różne mistrzostwa Polski, tam kadetów, juniorów. No i jak już szkoła, szkoła się skończyła, to przyszedł czas na już takie seniorskie granie. I w obecnym sezonie byłem w drużynie z Krosna. Jest to drużyna drugoligowa, w której naprawdę jestem bardzo zadowolony z tego sezonu, ponieważ e, dużo się tam nauczyłem e, i miałem cały czas możliwość grania. To jest dla mnie najważniejsze, żeby po prostu móc się rozwijać cały czas w mojej, w mojej dyscyplinie, w moim, na mojej pozycji. I to, to był mój cel, żeby po prostu grać. No ale im dłużej się gra, tym więcej się chce tak naprawdę. I no teraz z pomocą Kuby Peszko i całej agencji. Udało się znaleźć drużynę pierwszoligową, Chrobry Głogów, który jest to już drużyna pierwszoligowa, z którą od, no, no za niedługo zaczynam przygotowania do kolejnego sezonu. Już tak naprawdę się nie mogę doczekać.
Jesteś jeszcze młodym zawodnikiem, który już właśnie w Krośnie się o tą seniorską siatkówkę, z tą seniorską siatkówką się zderzył. Teraz czas właśnie na Głogów. Jak, bo to zawsze jest ciężkie jakby przejść z tej siatkówki młodzieżowej w to seniorskie granie, gdzie już się mierzysz czasami z wielkimi, prawdziwymi już takimi facetami nabitymi. Jak tobie jakby ta zmiana, to przejście z młodzieżowej siatkówki na seniorską idzie i czy czułeś duży jakby przeskok, jak zacząłeś trenować z, z dorosłymi mężczyznami już?
E, to znaczy, na pewno jest takie w głowie tam gdzieś z tyłu, czy sobie poradzę, e, ale raczej czuję się w tym pewnie, w tym co robię i ciężko będzie <laughs> mnie zatrzymać. Mam swój cel, żeby kiedyś tam wystąpić w barwach reprezentacji seniorskiej i zdobywać z nimi, z tą, z tą drużyną najwyższe cele.
Czyli cel bardzo wysoki, to się na pewno nam bardzo podoba, a masz jakiegoś swojego siatkarskiego idola, jakiegoś rozgrywającego, którego, nie wiem, podpatrujesz, jak wbiega, jak rozgrywa, jak ustawia nadgarstki i te wszystkie niuanse na, niuanse na, na tej pozycji?
Jest wiele wspaniałych rozgrywających, i to niekoniecznie muszą grać już zawodowo kilkanaście lat. Są mega młodzi rozgrywający, którzy już się prezentują na wysokim poziomie w dobrych drużynach, więc no można było wymieniać i wymieniać, ale takim moim Tako, takim rozgrywającym, który zwraca moją uwagę, jest Christensen. Ma po prostu w sobie to coś, co mnie tak przekonuje do siebie.
To właśnie życzymy Ci, my wszyscy z tej strony, żebyś właśnie wskoczył na poziom Majki, żebyś spełniał swoje cele i żebyś mógł za niedługo z orzełkiem na piersi na jakichś tam, nie wiem, Mistrzostwach Świata dwa tysiące dwadzieścia sześć, może trzydzieści, powalczyć o najwyższe cele w biało-czerwonej koszulce.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.